Siemanko. Dzisiaj jest środa. Dzień na... Nie powiem wam tego głośno. <laughs> Nie no, dzisiaj jest środa. Idziemy w terenik. Mamy godzinę jedenastą. Jeszcze nie ma takiego słońca. Tak więc idziemy się przejść. Davinci coś dzisiaj jest jakiś nadpobudliwy. Nie wiem, o co mu chodzi. Ma swój świat i swoje zabawki. Jak to u starszych panów bywa. Może przechodzi właśnie kryzys wieku średniego. A tak w ogóle to nawet nie wiem, co wy widzicie, bo ja tą kamerkę mam na swoich bimbałkach. O, patrzcie, tutaj są krowy. To jest rodzina naszej Ivey. Ivey się z nimi bardzo lubi. Tu jest Iwejka. A tam są krówki. Davinci też jest zaciekawiony. O, patrzcie, idą. Będą nas atakować, wściekłe krowy. Siema. Ale mają wysokiego pastucha, nie? To byśmy kroczka przez to zrobili. Ale nie podejdą krowy do pastucha, boją się. Boże, czuję się obserwowana przez krowy, patrzcie. One idą i się na nas gapią. O, to idziemy sobie do lasu. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak dużo much. Konie ogólnie zostały posmarowane środkiem na muchy i na wszelkiego rodzaju inne wady. Tak więc nie powinno być tak źle. W ogóle to jeszcze pilota w ręce mam od bramy. O, proszę. Muszę go schować do plecaka. Plecak wziąłam ze sobą. A w plecaku mam wodę. W razie gdyby nam się pić chciało. I mamy dziury. Jedna dziura na głowę. Ups, chyba ktoś chce nas wyprzedzić. A misiu tego za bardzo nie lubi. <laughs> No zejdź na boczek, zejdź na boczek. O, o. On nie chce. Się rozgląda. Wszystko go tak interesuje dzisiaj. No. Dzisiaj to malenia.
Dobra. Pomalutku, dziadek musi się rozbrykać, rozbujać. Znaczy rozbrykać to może lepiej nie.
Jak?
Rozbrykać mówię, że dziadek się musi. Mówię, rozbrykać to może lepiej, żeby on się nie rozbrykiwał mi tutaj.
No coś takiego.
Bo dostanie szału. No, ale już nie włazimy. No. Patrzcie, wyprzedza nas.
I wyjść szybko chodzi.
Zły koń. <laughs> No, takie dziury są, tak się potykają, że masakra.
No chodzi w stępie, tak jak Davinci w fusie.
No. No, Davinci, o, w ogóle patrzy się, gdzieś się rozgląda, tak góry, wszystko, nie wiem. Jakby on coś widział, więcej niż my. He? Duchy? Duchy to może lepiej nie. Dobra. A tak w ogóle, to mamy dla was wieści. Wczoraj był znowu weterynarz. Zbadał Ivey i powiedział, no wspaniale, idealnie się wstrzeliliśmy. Czyli było idealne krycie przy idealnym, jak to się mówi, pękaniu jajeczka, czy coś takiego.
Mm.
Tak więc mamy nadzieję, że się udało. Tylko weterynarz powiedział, że będzie miała na dziewięćdziesiąt parę procent bliźniaki i za szesnaście, a raczej dzisiaj to już za piętnaście dni będzie musiał do nas przyjechać i jeżeli będą bliźniaki, to będzie musiał jednego wyssać, bo jak wiecie, z bliźniakami nie jest łatwo i mogłoby to się źle skończyć dla Ivey. Dlatego będzie za szesnaście dni, za piętnaście dni badana i wtedy zobaczymy, co z tego będzie. A jak myślicie, jakiej maści będzie źrebak? Co byście chcieli? I na co obstawiacie? Na klaczkę czy na ogierka? No, ale byłyby jaja, jakby wyszedł calusieńki, bialuteńki, jak Baileys, nie? To dopiero by było dwa fryzy albinosy.
Zaraz cię zjedzą, że Baileys mówisz, a nie Bailey.
O, Bailando będę mówić, jak będę chciała.
Mhm.
Obojętnie. Możemy iść nawet tutaj, a później możemy tamtędy jechać. Jak sobie chcesz. No. W ogóle Ivey jest bardzo grzeczna przy tym weterynarzu. W ogóle nie robi fochów, bo teraz mamy innego weterynarza.
I on teraz się zajmuje całą ciążą naszej klaczy i będzie ją prowadził. Tak więc mamy nadzieję, że wszystko się udało. I czekamy teraz na małe Bobo. O, a tak w ogóle to dzisiaj Roxy, o ile mi się uda wam pokazać, bo jak wiecie, mam kamerę na moich bimbałkach. Dzisiaj Roxy ma fajną nową koszulkę, którą dostała na urodziny z H K M u. Pokaż się z przodu. No, bardzo fajnie wygląda, fajnie leży.
Czaprak też nowy.
I czapraczek ma nowy ze spódca, zielonkawy. No, o, musiałam się przykręcić. Tak więc za wszelkiego rodzaju niedogodności wybaczcie, ale to wina moich <laughs> cyców.
Cycu.
Cyców? No jak ty mówisz? To nie są cyce, są malutkie bimbałki.
Mhm.
Gdyby ojciec był z nami, to co by zaczął śpiewać? Cyco, cyco, cycolina.
No.
<laughs> A nie zajarzyła się chyba, o co chodzi, nie? No rozglądasz się jak ten mój koń, normalnie masakra jakaś.
Zajarzyłam.
Nie umie chodzić po takich drogach.
Wiesz?
No. I to nieprawda, że robię z niego cipę. On po prostu taki jest delikatny. Tak go wychowali. No takie właśnie rzeczy. Idzie, potyka się co chwilę. A ona mi każe po takiej drodze galopować. Jak ja mam tu zagalopować? Chyba w powietrzu.
Gdzie tę kamerę bardziej do góry?
Jak unicorn powinien biegać. Znaczy latać.
Jeszcze trochę niżej. No.
Dziecko mi każe tam przekładać tą kamerę. Hm. No sama wy... O Boże. Widzicie, już się potyka. Ona galopy chciała tu robić.
No.
Zwariowane dziecko.
Jedzie.
No jedzie, jedzie, bo w lesie coś tam ścinają. W ogóle usteczka mam już takie suche, że to jest masakra. Wody bym się napiła. Musiałabym sobie skombinować. O właśnie. A może ktoś widział? Albo czaprak taki, albo coś takiego na czaprak, żebym mogła sobie tam wodę trzymać. <laughs> Kanapki na piknik. <laughs> Nie no, a może... Co?
Wiesz, co to jest?
No, bo tam sól dają. No.
No faktycznie moglibyśmy takie zrobić.
No, bo tam sól się daje. Nie wiem, czy już widzieliście, ale były takie
Skoczyłabym jakieś drzewo z Ivey do filmu.
drzewo. Jakie drzewo do filmu?
No takie małe, to leży rozwalone.
Aha.
No i...
Bo ja z Ivey lubię.
Mhm. Ty byś już chciała jakieś dzikie parkury tutaj odstawiać. Oj, dziecko, dziecko. No, fajnie jest. Achtung, Achtung. Dziecko moje będzie wariować. Uhu. <laughs> Myślałam, że ona to jakoś inaczej trochę zrobi. No, dlatego mówię, że tamto mogę ci położyć na drogę.
Nie.
Czemu nie?
No będziesz chodzić, będziesz chodzić.
No i co z tego? A co za problem? Moment. Siemanko, siemanko. To znowu ona. Ona jest. Patrzcie, będzie wariatka skakać sobie, bo jej się nudzi. <laughs> Jeszcze raz?
No to czekaj, pojadę z tamtej znowu.
No to stąd jedź.
Nie, bo ona mi się rozpędzi, się nie wypędzam.
Nie rozpędzi ci się.
Pędzi mi się. No to długie.
Dawaj, dawaj, ja się dla ciebie poświęciłam. Zeszłam z konia. Właśnie, patrzcie, to jest mój misiu. Tudum. Tak, ale nie jedz tych jagódek, nie. Dawaj głowę do góry. Nie będziemy jagód jeść. I ona znowu by... No, pierła. Ona ma to wszystko w dół. No. Nie wiem, czy z tej kamerki jak to było widać, bo to takie... Proszę bardzo, oddaję ci twój telefon.
Dziękuję.
Siema. Nie wiem, co to widzicie. Siemano. O Boże, pajęczyna mi się przyczepiła. Misiu, chodź tutaj do mnie, chodź. Chodź, idziemy tutaj. Misiaczku.
Jeszcze nagram z góry.
A mógłbyś do mnie podejść? Chłopie. Chłopie. No co ty? Masz to wszystko głęboko w... W czym? W zadku, nie? No zobaczymy, co ona jeszcze kombinuje. I zaraz wsiadamy i jedziemy dalej. Nie wiem, w ogóle nie widzę, czy co wy tutaj nagrywacie, bo jestem tak... Tada! Drąg. Tu mamy wielkiego drąga. I zobaczymy, co misiu powie na to.
Misiu go zobaczy, czy go nie zobaczy? I my też. I hop! Nie, czekaj, chwila zastanowienia. I, i. Dobra, udało nam się. Co? Też żeśmy przez drąga przeskoczyli. Co? O, mamy skok. Nadajemy się już na kawaliadę. Ha, ha, ha. Dobra, nie śmiejcie się ze mnie. Ja po prostu nie chcę tego jemu robić, bo wiecie. Po co ma się dziadek męczyć tak upalne dni? <laughs> Krzyżówce. I damy zaraz koniom wybrać drogę. Zobaczymy, czy wybiorą najkrótszą drogę do domu, czy nie. Bo ogólnie ponoć konie to potrafią. No ale zaraz zobaczymy. Popuszczamy im wodze i zobaczymy, w którą stronę będą chciały iść.
Tak jak tamta Kaśka, co tata na niej jeździł.
No, no właśnie, ojciec nam opowiadał, że za dzieciaka jeździli na koniu o imieniu Kaśka. No i jak to w tamtych czasach było, cała rodzina poszła gdzieś tam, napili się, <laughs> wsiedli do wozu, Kaśka dostała klapsa w dupę i Kaśka do domu ich zaprowadziła. Tak więc zobaczymy, czy konie w teraźniejszych czasach
Nowoczesne konie.
też mają taką orientację w terenie i wiedzą tak naprawdę, w którą stronę iść. Znaczy wiecie, tutaj i tak każda strona będzie dobra, bo każda strona nas zaprowadzi do domu, ale dwie strony są dłuższe. Czekajmy, zatrzymamy cię troszeczkę. Proszę, żebyś tak się, żebyś się nie wyrywał.
Ivey wybiera zawsze drogę.
I Wejka nam wybierze dzisiaj drogę. Davinci już dzisiaj raz w lesie wybrał nam drogę. W ogóle nie wiedziałyśmy, gdzie jesteśmy i puściłam mu całkowicie wodze. On stwierdził, że idziemy w prawo.
Brak miejsca na iPhone.
Zobaczymy, co Ivey zrobi i co Misiu zrobi. Zobaczcie. No i oczywiście, no to też takie było, prosto sobie idą. Wybrały właśnie sobie tą najkrótszą drogę do domu, tylko najbardziej wyboistą. Bo tutaj jak jeździły te duże ciężarówki, drzewo wybierały i było mokro, to porobiły takie dziury, że to jest masakra. No ale niestety trzeba tu przejść. Zobaczcie, już się zaczynają przeszkody. Taki cross.
Tutaj będą się potykać co chwilę. O, Davinci sam sobie wybiera, którędy chce sobie iść. Jak będzie mu najlepiej, no to proszę bardzo. W ogóle jakieś dzikie odgłosy słyszałam, nie? Już dwa razy.
Jak?
Takie jakieś chrumknięcie. No ale nie ma już tych e, dzików w lesie, bo wszystkie zostały powybijane rok temu.
Nie
Tak więc to żaden dzik. No najwyżej jakiś jeleń albo coś.
Tak, nie.
Latające stworzenia. Nie no, jakiś jeleń chyba. A co do latających stworzeń, wczoraj na Facebooku widziałam, że lubuscy łowcy burz e, dodali zdjęcie samolotu z takimi wgniecieniami i niby to było od zderzenia ptaka. Ale co to musiał być za ptak? Chyba jakiś pterodaktyl. No normalnie masakra. To co to są, co to są za samoloty, że mają takie wgniecienia od jakiegoś ptaszka, a tym bardziej, że nie wyobrażam sobie, że na takich wysokościach był jakiś...
Już drzewo rozwalone.
O, potykamy się. Że na takich wysokościach były takie ptaki, no nie przesadzajmy. No już tak w tym internecie nas oszukują, że to jest masakra. Tutaj też powycinane wszystko. Nie wiem, takie... Po co to tyle drzew wycinają, tylko nie rozumiem tego. No. Tutaj zejdź sobie na bok, proszę cię, bo... O, proszę, dziękuję. Bo tam takie wyboiny. Wyboiny, Boże, jak ja mówię, kolejny. I co tam dziewczyny?
Dobrze.
A jak tam Ivey zadowolona?
Hmm, wybiera sobie drogi.
No Ivey to jest, wiesz,
Oni leśni.
konik leśny. Ja już się nie mogę doczekać w ogóle, jak Ivey będzie zajeżdżona do bryczki, nie? Normalnie masakra, jak już ją tego nauczą. I pójdziemy sobie z bryczką. Bryczka czeka. Trzeba ją tylko wytrzepać z kurzu. I Ivey pójdzie na to szkolenie. I pójdziemy sobie do lasu, do bryczki. Mam nadzieję tylko, że nie zabije nas. Że nie dostanie jakiegoś przyspieszenia turboszału i w ogóle jakichś tych swoich innych rzeczy, bo wiecie, że to jest turbo, turbo kucyk. Uwaga, bo misiu chce zmienić stronę. Poczekajcie chwilę, bo on stwierdził, że nie będzie szedł po prawej. No. Tak więc Ivey plus bryczka. To będzie też dobre połączenie. No, a później jak już będzie źrebaczek, to ze źrebaczkiem i z bryczką też może być śmiesznie. Boże, dzisiaj jest w tym lesie taki, taka cisza, taki spokój, nawet ptaków nie ma. Chyba im za gorąco jest.
Mm. Och, ten to się potyka z autem. W ogóle nas nie widział. To ma jakąś mikrofal- mikrofalówkę, krótkofalówkę chciałam powiedzieć. I coś tam z kimś sobie gada. Wiedziałam, że będzie w naszą stronę jechał, bo się zatrzymał. I nagle on sobie do nas skręca. I w drodze powrotnej do domu. Krówki stoją na tym polu, czekają na nas. Ciekawe, czy przyjdą do nas. Teraz się tak gorąco zrobiło, słońce tak świeci. Masakra.
To jedna krowa to jak koń wygląda.
Jak koń?
No, ja w tym
Która?
tamta wyśmiała.
Ta z tą plamą?
No, jak miała taki tak biodro, wygląda jak
Boże, ja już sobie to wyobrażam, jak my byśmy mieli krowę, to by przecież Roksana ubrała jej kantar i by na niej skakała. <laughs> Ja sobie to tak mogę wyobrazić. A co wy o tym myślicie? Poskakać sobie na krówce? Takiej prawdziwej, nie naiwej. To na takiej tutaj. Muuu. <laughs> Cielaczki małe stoją, patrzą się. No. Tato, tato, nie, ja nie jestem twoim tatą. <laughs>
miała. Idzie.
Siema. O, o, o. No, widzicie, jak my się dogadujemy?
Biegnie z nami.
No, szkoda, że nie mogę wam tego pokazać.
No co?
Ale te krowy wszystkie przybiegły do nas. Już nie chce mi się ściągać tej kamerki i obkręcać. Ale normalnie podbiegły wszystkie. Nie, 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 misiu, bo tam jest pastuch.
Hmm?
Nie, mówię do misia.
Tego pastucha to nawet nie widać.
Ciekawe, czy Hero coś rozwalił w boksie. Do Hira postawiliśmy kucyka, żeby mu się nie nudziło i żeby tam za bardzo nie wariował. No coś mi się ten zegarek cały czas tutaj kombinuje, kombinuje, nie wiem, o co mu chodzi dzisiaj.
Dzisiaj Davinci jednak był grzeczny, a na początku był taki nerwowy. Coś mu nie pasowało, ale był ogólnie bardzo grzeczny. Dzisiaj Roksanka bardzo siły nie miała, albo za bardzo siły nie miała. Nie chciało jej się nic robić. Jak tak, to zawsze chce galopować, kłusować. Zawsze mnie męczy, a dzisiaj nic. Zero mocy. Ona mówi, że zmęczona jest. Wiecie, dziecko śpi po dwanaście godzin, zmęczone jest. A teraz wracamy sobie do domu. Zbieramy koniki. Jeszcze tylko zostało nam ogłowie. Co? Tak się duszno zrobiło, taka parówa, że masakra. Proszę bardzo. Idziemy umyć wędzidło. No daj to. O, swędzi, tak? Co tam wyżerasz? Dalej swędzi. O, biedny konik. Patrzcie, jak się spocił. Masakra, nie? Co tam, poprzytulamy się? Nie, to masz tu wszystko gdzieś, nie? To już będziesz sobie sianko jadł. Nie? Będziesz sobie sianko jadł teraz już. Dobry konik. A tutaj jest on. Ta cała rozpierducha. Jest młody i głupi. Siema, Hero. Cześć, Roksanka. <laughs>
Nogi mnie bolą, dupa mnie boli.
Hero. A po czym cię te nogi bolą i ta dupa cię boli? Dzisiaj byłaś taka leniwa na tym terenie.
No bo mnie...
Siema. Siema, łobuzie. Siemanko. Co tam? Co tam? Mały łobuziaczku. Wczoraj nie dał mi się wyczesać, nie chciał. Mówi, mam cię gdzieś. O, zobaczcie, tu jest nasz mały kotek. Przychodzi tutaj sobie. Mamy dwa takie małe kocurki. Cześć. Ale ci się odcisnęło tutaj. No, odcisnęło. I tutaj jest i on, nasz największy w całym stadzie. No, to dzisiaj byłoby na tyle. Cześć, Jagódka. Chcesz się przywitać? Nie? Mm, Megi? Może ty? A raczej już pożegnać. To już na dzisiaj byłoby na tyle. Tutaj nasze dwa słodziaki. Baileys. Też cię swędzi tam? I mamy nadzieję, że Ivey jest zaciążona i wyjdzie z tego piękny, wspaniały źrobaczek. Pa, pa!